Czy zdarza ci się obudzić i od razu czuć, że twój dolny kręgosłup już z tobą walczy, zanim dzień na dobre się zacznie? Znam to uczucie aż za dobrze. Kilka lat temu pochylałem się, żeby zawiązać buty i zamarłem w połowie ruchu. To było, jakby ktoś wbił mi nóż w kręgosłup. Moja żona Ania zapytała, czy wszystko w porządku. Skłamałem. Prawda była taka, że nie. Codziennie rano czułem ból. Proste czynności, jak wysiadanie z auta, wstawanie z krzesła czy podnoszenie torby z zakupami, były jak bitwa. Lekarze nazywali to normalnym dla mojego wieku. Niektórzy zalecali środki przeciwbólowe, inni mówili, żeby po prostu odpocząć. Ale odpoczynek tylko mnie osłabiał, a tabletki nie rozwiązywały problemu. Nie chciałem spędzić reszty swoich pięćdziesiątki ani kolejnych lat, czując się kruchy i zepsuty. Więc zacząłem szukać i to, co odkryłem, zmieniło wszystko. Nie z dnia na dzień, nie dzięki magii, ale dzięki trzem prostym ruchom, które wykonuję codziennie. I po raz pierwszy od lat mój kręgosłup znów czuje się silny. W tym filmie pokażę Ci trzy proste ruchy, które wykonuję codziennie, by pozostać bez bólu pleców i odbudować siłę w centrum mojego ciała. Bez siłowni, bez sprzętu, bez długich treningów, tylko kilka świadomych minut każdego dnia, które przyniosły większy efekt niż jakikolwiek kręgarz. Bo prawda jest taka, jeśli masz słaby core, twój kręgosłup zawsze będzie cierpiał. Ale kiedy aktywujesz odpowiednie mięśnie, delikatnie, konsekwentnie, ciało zaczyna się samo wspierać. Przestajesz kompensować złą postawą, poruszasz się z większą pewnością, a uporczywy ból zaczyna znikać. To nie są efektowne ćwiczenia, ale to dokładnie to, czego potrzebują mężczyźni po 50, by znów poczuć się silnie i stabilnie. I będę szczery, ćwiczenie numer 2 zaskoczyło mnie najbardziej. To ono sprawia, że mogę dziś wstać po długiej jeździe bez tego ostrego, skręcającego bólu. Zostań ze mną. Twój kręgosłup i twoja przyszłość ci za to podziękują. Ćwiczenie 1. Koci grzbiet. Cat-cow. Kiedyś myślałem, że poranna sztywność to po prostu część życia po 50, ale pewnego dnia pochyliłem się po kapcie i zamarłem w połowie ruchu. To nie był ostry ból. To było, jakby mój kręgosłup zablokował się w pół ruchu. Wszystko się spięło. Musiałem podeprzeć się o ścianę, żeby wstać.
Wtedy zrozumiałem. Moje plecy nie były tylko sztywne. One się powoli wyłączały. Pierwszy ruch, który zaczął to zmieniać, ku mojemu zaskoczeniu, to ćwiczenie koci grzbiet. To delikatny, płynny ruch, który ponownie łączy cię z własnym kręgosłupem. Bez siły, bez uderzeń. Po prostu ruch. Nauczyło to moje plecy poruszać się ponownie, bezpiecznie, po latach sztywności. Jak to zrobić? Uklęknij na czworakach, dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. Wdech. Wyginasz plecy w dół, unosząc głowę i kość ogonową. To krowa. Wydech. Zaokrąglasz kręgosłup w górę, podwijasz miednicę, opuszczasz głowę. To kot. Powtórz powoli przez 8 do 10 głębokich oddechów. Typowy błąd, zbyt szybkie tempo. To nie kwestia powtórzeń. Chodzi o kontrolę i oddech. Ruch ma być świadomy, bez wymuszania zakresu ruchu. Robię to jako pierwszą rzecz rano, czasem nawet jeszcze w łóżku. Tylko 2 minuty, a czuję, jakby moje plecy zostały naoliwione. To przycisk resetu, który przypomina mojemu kręgosłupowi. Jesteś bezpieczny, możesz się ruszać. Ćwiczenie 2. Martwy robak. Dead bug. Zawsze myślałem, że mam silny core, dopóki nie spróbowałem tego. Za pierwszym razem byłem w szoku, jak bardzo się trząsłem. Ramiona i nogi się ruszały, jasne. Ale core walczył, żeby utrzymać stabilność. Wtedy mnie olśniło. Nie byłem słaby, bo się starzeję. Byłem słaby, bo przestałem trenować najważniejsze mięśnie. Martwy robak był przełomem. Nie tylko ćwiczy mięśnie brzucha. On na nowo uczy ciało stabilizacji kręgosłupa. Najważniejszej funkcji, jeśli chcesz pleców bez bólu. Jak to zrobić? Połóż się na plecach. Unieś kolana, zgięte pod kątem 90 stopni, stopy oderwane od podłogi. Ręce unieś prosto w górę. Teraz powoli opuszczaj prawą rękę i lewą nogę w stronę ziemi, trzymając dolny odcinek pleców przyklejony do podłogi. Wróć do centrum i zmień strony. Rób to powoli. Oddychaj kontrolowanie. Nie pozwól, by dolny kręgosłup się unosił. To całe wyzwanie. Typowy błąd, pośpiech lub unoszenie kręgosłupa. Jeśli czujesz, że plecy się odklejają, zmniejsz zakres ruchu. Tu nie chodzi o duży ruch, chodzi o precyzję. Zacząłem robić to codziennie po kocim grzbiecie. Po tygodniu zauważyłem coś niesamowitego. Mogłem wstać z łóżka bez przewracania się na bok. Kręgosłup czuł się wsparty, niepodatny na uraz. Jeśli masz wypróbować tylko jedno ćwiczenie z tego filmu, zacznij tutaj, bo gdy twój core zaczyna znów działać poprawnie, wszystko się zmienia. Postawa, siła, pewność siebie. Ćwiczenie. Trzeci. Mostek pośladkowy. Glute bridge.
Przez lata skupiałem się tylko na dolnych plecach. Rozciągałem je, chłodziłem, oszczędzałem. Ale nikt mi nie powiedział, że prawdziwy problem nie tkwił w plecach. Tkwił w pośladkach. Słabe pośladki to jedna z najczęstszych i najbardziej ignorowanych przyczyn przewlekłego bólu pleców u mężczyzn po 50. Gdy pośladki przestają pracować, plecy przejmują ich rolę. I za każdym razem, gdy wstawałem, pochylałem się lub szedłem dłużej niż 10 minut, odczuwałem tego koszt. Mostek pośladkowy pomógł mi to odwrócić. Jak to zrobić? Połóż się na plecach, kolana zgięte, stopy płasko na ziemi, na szerokość bioder. Napnij mięśnie brzucha, a następnie wypchnij biodra w górę, naciskając piętami. Mocno napnij pośladki na górze, przytrzymaj przez 1-2 sekundy, następnie powoli opuść. Zacznij od 10 powtórzeń, trzymając każde przez 2-3 sekundy. Skup się na technice, nie wyginaj pleców, nie odpychaj się palcami. Typowy błąd. Używanie rozpędu lub nadmierne wyginanie pleców. Jeśli czujesz, że pracują uda lub dolne plecy, zatrzymaj się i popraw technikę. Masz czuć pracę pośladków, nie napięcie w kręgosłupie. Po 2 tygodniach dodania tego ćwiczenia do porannej rutyny złapałem się na tym, że wstaję z kanapy bez podpierania się na kolanach, bez jęków, bez wahania. Po prostu siła. Przypomniało mi to, kim kiedyś byłem i kim wciąż jestem. Przez lata myślałem, że ból pleców to po prostu część starzenia się. Ale to nieprawda. To był sygnał, ostrzeżenie. Moje ciało nie rozpadało się. Ono wołało o uwagę. Gdy zacząłem mu ją dawać, tylko 10 minut dziennie, prostymi, skupionymi ruchami, wszystko zaczęło się zmieniać. Przestałem bać się porannej sztywności. Przestałem unikać schodów czy długich tras. Znów zacząłem ufać swojemu ciału i chcę tego też dla ciebie. Nie potrzebujesz siłowni, nie musisz być sportowcem, potrzebujesz konsekwencji i gotowości, by po prostu się pojawić. Choćby na kilka minut dziennie, bo oto prawda, której wielu mężczyzn nie słyszy. Możesz się wzmacniać po 50, 60, a nawet 70. Nie przez podnoszenie ciężarów czy gonienie za młodszym sobą, ale przez budowanie fundamentu, który trzyma wszystko razem, kręgosłupa, koru, pewności siebie. Te 3 ruchy to dziś nieodłączna część mojego dnia. Nie dlatego, że są wymyślne, ale dlatego, że działają. Dały mi coś cenniejszego niż siła, wolność, więc oto moje wyzwanie dla ciebie. Rób je codziennie przez 7 dni, tylko 7.
A jeśli twoje plecy się nie zmienią, wróć i mi o tym powiedz. Ale jeśli się zmienią, zrozumiesz, że to nie koniec, to dopiero początek. Jeśli ten film ci pomógł, nie zatrzymuj go dla siebie. Kliknij subskrybuj i dołącz do rosnącej społeczności mężczyzn po 50, którzy odbudowują siłę. Jeden prosty ruch na raz. Zostaw komentarz i napisz, skąd oglądasz i które ćwiczenie zrobiło największą różnicę. A jeśli jesteś gotów iść dalej, sprawdź kolejny film na ekranie, cały poświęcony budowaniu siły core bez jednego brzuszka. Niech cię Bóg błogosławi, przyjacielu. Pozostań silny, pozostań ponadczasowy. Wieczna energia.